McDonald, Maciuś. McDonald? Czy ja usłyszałem McDonald? To jest test Halloweenowego McDonalda. Fryteczka. Kurde, torbę mi zlało. Jest to test Halloweenowego McDonalda. No i to są fryteczki. Sorry za innych ludzi w tle, ale to nie moja wina. No fryteczki jak fryteczki, bardzo dobre. Nie mam do czego się przyczepić. No i mamy tutaj McCrispy, które sobie też przetestujemy. Ja to zestawu odpalam w ogóle. Ten sos barbecue mi tutaj jedynie nie pasuje. No, a dobry, dobry, bardzo dobry. No. Właśnie mógłby być lepszy trochę. Bez tego sosu barbecue. Bo nie lubię. No to nie moja wina. Czekajcie, muszę się napić. No, kolka jak kolka, dobra. No. Więc dobry, dobry zestawik. To jeszcze nie wszystko, co będę dzisiaj testował, bo to część tylko tego. Będzie o wiele więcej rzeczy do testowania. Teraz pozwólcie mi, że sobie zjem. Uuu.
No, ja sobie dokończę i widzimy się w dalszej części tego odcinka, jak będę jadł co innego. W kolejnym odcinku, bo nie chce mi się teraz robić, a tutaj sobie jem fryteczki. O, duże. Takie dobre, że no. No, no i znaczy tutaj wleźliśmy mi na przyspieszenie, jak sobie jem fryteczki. What the hell? No. No, w zasadzie teraz zjem, więc co? To tyle. Więc trzymajcie się, do następnego.